Cześć widzowie, z tej strony Michal 2.0. No i dzisiaj mamy Wigilię. Za niedługo pewnie u każdego się zacznie, więc chciałbym wszystkim wam życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia, żebyście byli szczęśliwi w te święta, żeby wszystko się wam spełniło, co chcecie, żebyście po prostu mieli radość z tych świąt. I naprawdę, żeby ten nowy rok przyniósł wam wszystko, czego byście chcieli, żebyście byli po prostu szczęśliwi. Na tą chwilę, słuchajcie, jest 261 subskrypcji. Tutaj piszę 259, ale to nie ma znaczenia. Ale chciałbym jeszcze podziękować kilku osobom szczególnie, które pomogły mi w rozwijaniu tego kanału. Więc zaczniemy sobie może od... Więc zacznę od tego, że dziękuję moim rodzicom za wsparcie, jakie mi okazali. Dziękuję też Panda Lego, bo o mnie wspomniał na filmie. Akuiku za to, że zrobił mi miniaturkę. Pandzie Film za to, że też robiła mi kilka miniaturek. Matex.pl za awatar. Laboratorium Klocków za miniaturki. Montbrickowi za to, że wysłał mi autograf Maćka i Klocki. Jayowi Mistrzowi Piorunów, który ma zmienioną nazwę, za to, że wygrałem w konkursie. Dziękuję też wam wszyscy moi widzowie za to, że zostawiliście subskrypcję, że mnie oglądacie. No i wesołych świąt wszystkim, którzy to oglądają. Pa, pa.